Ale generalnie skończyło się tak, że...
Marysia dopięła swego. <laughs> Teraz sami będziemy chcieli za każdym razem, jak padnie słowo generalnie. Generalnie.
Cześć, witajcie w kolejnym Lanym Poniedziałku. Łukasz Szymański.
Grzegorz Stachurski,
Dziś opowiemy Wam o stylu piwnym, jaki jest American Pilsner.
czyli pils amerykański.
Tak. Z Polski mi się najbardziej kojarzy Simcoe Pils z Widawy, chociaż to po prostu jest uważane za pilsa przez samego twórcę, ale tam tak stopniowo te klasyczne chmiele zostały wypierane przez Simcoe, aż to się stało Single Hop Simcoe.
No ale jest to piwo o bardzo długiej historii.
Tak. Też zmieniało się, tak ewoluowało, tak jak historia amerykańskiego pilsa, o czym za chwilę się dowiecie.
Tak jak też historia samego pilsa.
Tak.
Unsmiles Madame Barrel, które będziemy dzisiaj degustować.
Tak.
Warzony w browarze w Nieczajnie. Co jeszcze?
The Cop z Brokreacji.
MV Pils z browaru Trzech Kumpli.
Trzech kumpli.
Liberty Pils z browaru Setka.
Setka i jeszcze browar Setka miał serię Redneck Single Hop Pils, czyli była Citra, Cascade i Centennial.
No tak.
Pils jest bardzo dobrą bazą do pokazywania walorów chmielu, bo jego profil jest dosyć czysty, nie ma tam jakichś...
Powinien być dosyć czysty, bo nie w każdym wypadku taki jest.
Tak. Nie w każdym wypadku tak jest.
No ale tak, swój profil ma taki, że powinien być dosyć czysty, lekki, lagerowy i tam wszystkie wady szybko się uwypuklają.
Któraś pinta miesiąca w 2020 była amerykańskim pilsem.
Dwie pinty miesiąca były amerykańskim pilsem.
Tak, w 2018,
Jedna w 2018 i ta chyba najbardziej sławetna pinta miesiąca w 2020 roku, która z początkiem lockdownu raz, że poszła w butelki, a dwa, że cały dochód ze sprzedaży tego piwa szedł na
która pierwsza poszła w butelki w całości. Pomoc dla knajp po starcie, po lockdownie.
które właśnie serwowały pintę miesiąca do tego czasu.
W co nalałbyś amerykańskiego pilsa?
Pusty shaker, bądź też inne szkło o dużej pojemności, na przykład kufel.
Mogą być też pokale, te typowo takie pilsnerowe na stópce.
Szklaneczka.
Warto przelać w szkło, bo to piwo bardzo ładnie wygląda, jest jasne, klarowne, ładnie się bąbelki się unoszą, ładnie w środku jest.
Więcej oferuje. Piana się tworzy.
Tak. Temperatura serwowania,
Dosyć niska, od 8 do 10 stopni.
czyli idealna na taki skwarek mamy dzisiaj. Jakbyście nie wiedzieli, jest dość ciepło.
Jest cieplej <laughs> niż piwo.
Otworzysz? <laughs>
<laughs> No, niech stracę.
Ekstrakt początkowy tam między 10 a 14, 15. Dosyć nisko odfermentowywane, żeby piwo było wytrawne, czyli gdzieś tam do 2-4 stopni ekstraktu. Alkoholu od 4 do 5,5, bo to też nie może być za mocne. Piwo ma orzeźwiać, a nie upijać w takie skwarne dni. Kolor bardzo jaśniutki, jakiś
Złoty, słomkowy.
Tak, złoty słomkowy, gdzieś tam na tej skali EBC i SRM bardzo nisko. Goryczka między 20 a 40 IBU. I zanim przejdziemy do historii, smacznego.
Smacznego.
Historia jest krótsza niż myślicie, w sensie nawet krótsza niż historia Stanów Zjednoczonych.
Dłuższa!
Jak dłuższa?
No krótka nie jest wcale taka krótka.
Dobra, tam 170 lat z zakładem.
No, powiedzmy.
Jakieś no. 1842 rok, Czechy, Pilzno, Józef Grolsch, Niemiec spod Bambergu, który przyjechał tam, więc wcześniej się pewno nauczył, zrobił Pilsa, który podbił cały świat, stał się fenomenem, jest dostępny prawie wszędzie.
I jest to Pilsner Urquell, obecnie znany.
Tak, jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat historii Pilsnera, w ogóle na temat stylu samego Pilsner, zachęcam do obejrzenia naszego filmiku.
Bądź takich wybitnych osobistości jak Václav.
Tak, ulubieniec Łukasza.
Zapraszamy do filmu o czeskim pilsie.
Ale amerykański pils trafił do Ameryki wraz z Niemcami, którzy tam emigrowali, czyli też
I tak jak sama nazwa wskazuje.
dość szybko tam zaczęli produkować pilsy. Drożdże przywieźli najczęściej swoje, bo jak piwowar wyjeżdżał z browaru, to często zabierał ze sobą próbkę drożdży.
Swoje znaczy z Niemiec.
Tak. Ale na miejscu nie było lokalnych słodów, nie było lokalnych chmieli, więc posiłkowali się tym, co tam było.
Nie było niczego.
I robili piwo takie w stylu pilsa, tylko na amerykańskich surowcach.
Tak.
I tak było aż do 1920 roku. No i w tym 1920 roku wchodzi ustawa Volsteada, taki eksperyment na skalę światową.
Jedna z moich ulubionych. Tak zwana prohibicja.
Zakaz sprzedaży alkoholu. No i właśnie na 13 lat w całych Stanach Zjednoczonych nie można sprzedawać alkoholu, nie można go kupić, więc go nie ma po prostu. I tak władze stwierdziły, że to zrobimy wielki eksperyment, jak będą trzeźwi, to może będą lepiej pracować. Nie wiadomo, o co tam chodziło do końca, czym się kierował autor. Skończyło się to tak, że podczas prohibicji bardziej przemytnikom, bo był szary rynek, wiadomo, że była jakaś tam, knajpy były otwarte, pamiętacie z filmów gangsterskich pewno jakiś. No i przemycano co?
Albo z zeszłego roku.
Przemycano, <laughs> tak,
<laughs> Knajpy były zamknięte, ale pamiętacie tam.
więc przemycano whisky, bo przewiezienie beczki whisky było dużo bardziej opłacalne niż przewiezienie beczki piwa. No i piwa nikt nie pił, a whisky potem była rozrabiana w drinkach i każdy się praktycznie tym napił, więc ryzyko i pieniądze z tego płynące były dużo lepsze z mocnego alkoholu po prostu.
Ale to też jest alkohol, no to...
I po tych 13 latach mamy ten 1933 i co, myślicie, że wielka fiesta, wszyscy piją browary, się cieszą? No, guzik prawda, bo właśnie kończy się wielki kryzys, który trwał tam 3 czy 4 lata, od 1929 chyba. I ludzie nie mają pieniędzy, bardzo wiele osób popadło w skrajną biedę, nie ma pracy, browary też nie mają hajsu. I mało tego, dochodzi do tego jeszcze klęska żywiołowa. Takie już jest tragicznie, jesteś na dnie, patrzysz w górę i leci łopata i nią dostajesz w środek głowy.
Znowu się rozkręcił. To tak jak w tej piosence, nie? Tam na dnie.
I właśnie wtedy, po wielu latach eksploatacji wielkich równin, jakie były tam przez ileś stanów, no przez pół kontynentu były równiny i oni sobie to wszystko zaorali i tak orali, orali, orali i doprowadzili do takiej erozji, że powstał Dust Blow tak zwany.
No były, no. Gdzieś tam będzie San Francisco.
Nie pamiętam, nie, w San Francisco trochę na bok było, to jest po drugiej stronie gór.
Nie te równiny.
No. Ale
To może tam teraz są te plantacje chmielu.
tam nawet ścierniska już nie było, tam nic nie było, tam był sam kurz, tam piasek latał.
Znowu nie było niczego.
Zrozum to, to trwało 9 lat i rolnicy dostawali pylicy.
Nie potrafię tego zrozumieć, Grzegorz. Nie potrafię tego zrozumieć. Tak się nakręciłeś, tak opowiadasz o po prostu czasach i miejscach, w którym nie było niczego, że nie potrafię zrozumieć twojej pasji i w ogóle...
Jak? Był kurz. Wszędzie się unosił.
No i ty się tym tak pasjonujesz?
Były tak zwane dustery, no po prostu to jest coś, czego wyobraź sobie, że masz lato i masz burzę i zamiast burzy z deszczem przychodzi ci burza, burza kurzu.
No, a po burzy przychodzi dzień.
No i był taki rok, że nawet farmy pozmiatało i w ogóle, więc nie było zbiorów, było ciężko z jęczmieniem do piwa, więc browary zaczęły kombinować i przez to trochę rozjaśniły, rozrzedziły pilsnera. Odszedł on dosyć mocno od tego pierwowzoru, jeszcze mocniej niż ten sprzed czasów prohibicji.
No ale oni nie rozrzedzili go, nie rozcieńczyli na tych farmach, tylko tam chodzi o surowce, które były chyba pozyskiwane z tamtego.
Tak, bo było mniej surowca, to trzeba było zrobić to troszkę taniej inaczej.
No właśnie. Inaczej.
I od tamtego czasu uznaje się, że w amerykańskim pilsnerze mamy od 25 do 40%
Bardzo często, ale nie jest to regułą. Dodatków typu kukurydza albo ryż.
zazwyczaj kukurydza albo ryż. No i tak się utrzymywało do II wojny światowej. Po II wojnie światowej też to było bardzo modne. Generalnie po czasach prohibicji te browary, które przetrwały, się skonsolidowały razem i zaczęły po prostu tworzyć takie
Siły robocze.
tanie piwo dla wszystkich, które ma bardzo niewiele smaku, jest bardzo takie zbalansowane, dobrze i ułożone.
Które ma dużo smaku, ale jest bardziej orzeźwiające, wiesz, w zupełnie inną stronę idzie.
Tak. Jak jest dobrze schłodzone i kosisz trawę, jest gorąco, to idealnie wchodzi.
O tym chce mi pan pierdzieć pod oknem do nocy!
No, taki dobrze nachmielony pilsik, no to idealna sprawa jest.
Tak, i no generalnie i dodawanie kukurydzy czy ryżu nie jest domeną tylko tych wielkich amerykańskich koncernów, które produkują Coorsa, Bud Lighta czy Millera.
Ale przede wszystkim.
Ale Amerykanie już wcześniej kombinowali z kukurydzą, bo John Winthrop Jr. W liście do władz angielskich w 1622 roku napisał, że zrobili piwo z kukurydzą i jest szanowane, czyli jest spoko.
On tak twierdził przynajmniej, bo nie wiadomo, czy tak było.
Pamiętaj, że wtedy nie mieli tam na czym warzyć zupełnie, bo tam przyjechali i to wiesz, początki osadnictwa, jeszcze tam.
Raczej z czego, a nie na czym. Myślę, że czy kukurydza, czy bez kukurydzy, to ważyli na tym samym.
No tak, z czego. Ale dziś będziemy mówić o trochę innym odłamie. Generalnie te pilsnery amerykańskie dużych koncernów dzielą się na te premium i te takie bardziej, bardziej potoczne.
Mniej premium, czyli bardziej budżetowe.
Tak, bardziej budżetowe. I w tych bardziej budżetowych jest więcej kukurydzy i ryżu, a w tych Bardziej premium jest jej trochę mniej. Ale też piwowarzy rzemieślniczy wzięli na warsztat pilsa.
No bo zaczęło się od tego, że pils nie był jakimś niesamowicie popularnym stylem na początku w Stanach, ponieważ nie był zbyt jakby bogaty w smaki i aromaty.
Nie był poważany, bo to było piwo dla mas. Było robione tak i po prostu.
I dopiero później, gdzie ten styl się nie mógł przebić, no to piwowarzy domowi i tam z mniejszych browarów zaczęli kombinować coś z tym stylem, żeby wybić go na piedestał. I wtedy zaczęto używać też amerykańskich odmian chmielu i generalnie...
Z historii to by było na tyle. Teraz przejdziemy do omówienia parametrów i pamiętajcie, że cały czas mówimy o tej rzemieślniczej wersji pilsnera amerykańskiego, czyli takiej już, w której rzadziej jest kukurydza i ryż.
Czyli odchodzimy od stosowania właśnie kukurydzy.
Raczej na słodzie robione.
No to wygląd
Piana biała, obfita była.
obfita, taka jaka była zanim opadła.
Słomkowe, takie jasno-złote w barwie. Klarowe.
Klarowne, ale trochę mi się zawełtało w plecaku.
Zdarza się.
W aromacie.
W aromacie przede wszystkim amerykańskie chmiele, czyli to, co dają, jakieś tam żywice, cytrusy.
Owocowość.
I jest niby taki podział, że jak warzysz pilsa bardziej w stylu niemieckim, takiego bardziej wytrawnego, to lepsze są niby te chmiele, które dają właśnie takie cytrusy, żywice i tak dalej. A z kolei jak warzysz takiego czeskiego pilsa, to podobno lepsze są te amerykańskie chmiele, które są takie bardziej owocowe, owoce tropikalne, te klimaty.
No bo to wszystko zależy od profilu słodowego, jaki masz, nie?
Także to się lepiej te profile się układają.
Ale generalnie na pewno w tym stylu chodzi też o to, żeby profil słodowy i chmielowy były zbalansowane. Że jeden nie może przykrywać drugiego, wszystko musi tak współgrać dosyć.
Tak, chociaż no, w aromacie chmielowość jest na pierwszym planie.
Jest na pierwszym, ale nie może dominować w 100%, nie? Musi być to piwo bazowe takie, wiesz, wyraziste.
Raczej nie dopuszcza się jakichś tam niepożądanych smaków, czyli jakieś tam diacetyle, DMS-y się nie są wskazane.
No żadne wady. Siareczki też nie.
Chociaż no czasem niektórzy mówią, że dobra, w niemieckim może być lekka siareczka, lekki diacetyl w czeskim, ale no mi to nie pasuje z amerykańskim chmielem.
Znasz takiego gościa, pan Jarosław Psikuta, bez S? On też mówił. Mówiłem, mówiłem, dużo rzeczy mówiłem. No także wiesz, jedno z drugim nie zawsze ma pokrycie.
Jak w smaku.
Dobrze.
Dobrze, poza tym, że dobrze, fajny balans.
Smacznie. Wytrawnie. Owocowo. Czysty profil lagerowy dosyć.
Zgadza się. Do tego brak wad, spore wysycenie do tego.
Brak wad. Wysoka pijalność, to jest tu fenomenalne.
Dobre wysycenie, które orzeźwia, które daje taką ulgę.
Bardzo dobre. W punkt. W przypadku tego piwa w punkt. Bardzo dobra owocowość, fajny profil lagerowy. Bardzo smacznie.
Przyjemna, krótka goryczka niezalegająca. I tak powinno być w amerykańskim pilsie. Przechodząc do jakichś takich kącika piwowara, nazwijmy to sobie roboczo.
O.
Surowce.
Słody.
Najlepiej 100% pilzneński, ale można pokombinować, jak tam chcecie troszkę pozmieniać.
Najlepiej pilzneński 100%. Znaczy generalnie, no tak, w kwestii słodów, no to najlepiej 100% pilzneński, ale mogą być jakieś tam różne kombinacje, tak jak to robili Amerykanie. To co mieli, to dawali.
Jeżeli
Może być kukurydza, może być ryż, ale to zależy.
jak chcecie mainstreamowo, to można poszaleć. Chmiele amerykańskie i wszystko jedno, czy żywiczne, wszystko jedno, czy cytrusowe, byle dobrze grały z podbudową słodową.
Ale ważne jest, żeby nie dodać ich za dużo, żeby to był amerykański pils, a żeby profil chmielowy nie przykrywał całej reszty i żeby to już nie była apa.
Muszą. No a po mnie będzie, ale...
No, jakbyś dobrze przykrył chmieleniem, to już bliżej mu do apy jak do amerykańskiego pilsa. Już miałem okazję pić takie piwa, że były tak przechmielone, że piwo jako piwo było dobre, ale nie był to amerykański pils.
No ale to wiesz, to by było jak z tą świnią w samych swoich, co dzika udawała.
No. A kto mi zabroni z pastowanym kabanem po lesie spacerować?
Drożdże najlepiej jakieś niemieckie, lagerowe, o czystym profilu fermentacji, nie dające żadnych estrów, żadnych takich innych aromatów niepożądanych.
Lagerowe. No z dodatków to to, co powiedzieliśmy. Czyli kukurydza, ryż. Najczęściej można coś tam próbować, ale po co? Podsumowując.
Narodowość amerykańska, najlepiej w szkle, jakimkolwiek, może być shaker, może być pokal, może być cokolwiek innego.
Może być szklanka, może być kufel.
Dosyć daleko odbiegające, daleko pada jabłko od jabłoni, w sensie...
Niedaleko.
No właśnie daleko. Kukurydza, ryż, panie, o czym my tu mówimy? Amerykańskie chmiele, jakieś cytrusy, co tu się dzieje? To daleko jest od pilsa. Ale jednocześnie blisko.
I tak.
No tak, i tak nie.
I nie.
Jeden rabin powie tak, a inny powie nie.
Więc sami ocencie, czy daleko, czy niedaleko. Amerykanie twierdzą, że daleko, Niemcy, że daleko, a niektórzy twierdzą, że całkiem blisko. Więc różnie to bywa.
No, zamieszałeś.
Do czego najlepiej pasuje?
Do koszenia trawy.
I do gorących dni, tak. Zarąbiście orzeźwia, jest idealny, lekki i przyjemny.
Czyli w sam raz.
Food pairing,
Grill.
grill, barbecue, wołowina, dziczyzna.
Grill! Ty jesteś w takie gorące dni jeszcze ci mało ciepła. Ja to raczej bym chyba sałatkę bym załadował.
No to sobie możesz taki na zimno. No to masz sałatkę już tutaj. A coś konkretnego musi być na talerzu.
No powinno być.
Więc jakieś grzybki, gouda, gorzka czekolada.
Z konkretów to chyba tyle. <laughs>
Tak, z konkretu to było tyle. No ej, co mało konkretów było, było barbecue, była wołowina, była dziczyzna, grzybki były.
No okej, no.
No. Chociaż jest bardzo gorąco, to zachęcamy do subskrypcji, lajkowania. W sumie jest tak gorąco, że chyba poza oglądaniem filmików na YouTubie niewiele by mi się chciało.
Pić się chce.
Pić się chce. Generalnie to jest świetna pogoda na picie piwa.
Picie piwa. Więc jeżeli pić wam się chce, to zapraszamy 30-31 lipca na Poznańskie Targi Piwne.
Lokalizacja gdzie? W Poznaniu, na Międzynarodowych Targach Poznańskich. Zarówno na hali, gdzie będzie chłodniej, gdzie będzie cień, jak i na zewnątrz, gdzie będzie cień.
Jak i obok hali.
Będzie można zjeść, napić się, pogadać z piwowarami.
Trochę ogrzać, opalić te sprawy.
No i spotkać się po raz pierwszy od bardzo dawna na takiej imprezie. Myślę, że warto.
Dokładnie. I jeżeli podobał wam się ten odcinek,
To łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Macie pytania, pytajcie.
palcie dzwona.
Tak. Do zobaczenia za tydzień.
Wasze zdrowie.
Cześć.
Podsumowując, musisz to tak śpiewnie, delikatnie, jak amerykański pils po prostu. Czysty profil lagerowy.
Podsumowując,
No nie, zbyt agresywnie.
no to powiedz mi jak.
Niższa goryczka. Powinieneś to, wiesz, podsumowując.